Cześć, cześć.
Dobra. Kto jest ze mną? Robuch, okej, dobra.
O, zrobiłem remote'a od razu.
Super, elegancko, ja idę po kałaszka.
Czekaj, ja sprawdzę, tu czasem pistolet jest.
Rocky i Mestako, shit.
Ej! Co? Tu nie ma już broni w tym miejscu?
Co się stało? Czy, yy, rzadko, rzadko się zdarza.
O cholera. Nie, bo zazwyczaj to była broń. Dobra, ym, mówisz, że...
Ja idę już po kałacha, tak.
Wiesz co, ja też bym poszedł.
No chodź, otw- otworzyłem tak naprawdę cały ten tunel drzwi, więc będziesz wiedział, gdzie iść.
Tak, tak, widzę, ojej. Już pędzę.
Dobra. Mamy kałacha i mamy P, P dziewięćdziesiąt. Ja wezmę P dziewięćdziesiąt sobie. Bo w sumie spodobała mi się ta broń. I to jest do S M G. Tak jest, dobra. Okej. To już masz tutaj wszystko pootwierane, ładnie możesz brać.
Dobra, <clears throat> super.
A ja idę ogarnąć szybciutko wejście tam.
O, kałaszek, super.
No, no kałaszek dobry jest.
E, ty nie masz apteczki? Czy masz...
Nie mam, ty powinieneś mieć jako dowódca.
Tak, ale tutaj jest teraz pokój medyczny niedaleko.
Ale nie ko- ale jest tam apteczka, tak? Może być?
Tak, ta, chyba dwie apteczki się respią.
Mm. To czekaj, ja sprawdzę jeszcze w tym.
Okej.
Nie ma, dobra.
Nie, jest taki zielona farba pomalowana.
No ja wiem, ja wiem, ja kojarzę, tylko nie wiem dokładnie, w którym to miejscu jest, wiesz? Nie ogarniam tego jeszcze entrance zone'a do końca, jak się zmieniło.
Cholera.
Dobra, gate na razie jest czysto. Tutaj level trzy jest potrze- za levelem trzy nie jest czasem? A nie, tu jest nie. Okej, dobra, nie, nie.
Cholera, wiesz co?
No też nie wiem. W, ka w kafeterii na pewno nie.
No tak. O, jest! Jak jest remote door, to jest obok zaraz.
Obok remote'a, dobra, idę. O ile ogarnę...
Jest apteczka, jest apteczka.
O, o, o ile ogarnę, gdzie ten remote był. Jest, jestem, dobra, jestem, jestem, jestem za tobą już.
Słyszę drzwi. O, tu.
Hello. O, apteczunia, bum, pięknie, dobra, lecimy.
Apteczka. No to co? Gotowi, no to lecimy.
Lecimy, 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 trzeba ogarnąć.
O, tylko naukowca nie ma.
Czemu?
Bo ktoś poszedł, kto to był?
No ale powinien się pojawić, ale powinien się pojawić.
Kocmoł chyba.
Aha, to w trakcie gry, jak już, a, jak już go wrzuciło. No dobra, no, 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 no.
Nie no, wyszedł.
Czyli był naukowcem, wyszedł i już dupa. A przeklasowania nie było. Dobra, uwaga. Okno całe, okno całe. Dobra. Jest, okej, clear. Tutaj nie widzę.
Wiesz co, ja wybiję szybę, bo czasem jak się ucieka przed potworami, to lepiej mieć takie coś.
Nie był to dobry ruch, ale dobra.
No, zależy. Jest tu, jest tu!
Fuck you! No nie widzieć go było, no!
Ja pierdzielę, jak się skampił.
Widzisz? I po cholerę było ci wybijać okno?
No ja, wiesz co, on stał tak, że jakbyś otworzył, to by cię od razu zabrał.
Mhm. Wiesz, ja chciałem, otwo- ja, chcia ja chciałem otworzyć i się cofnąć troszeczkę, ale...
Ja wybiłem okno,
Czekaj, gdzie to było?
ale on stał idealnie.
Chyba... Dobra, idę tu, idę, ryzykuję, idę tutaj.
Cholera.
Jest! Tutaj, tam gdzie ja! Tam gdzie ja, tam gdzie ja, chodź.
O, czekaj, ty tu poszedłeś, bo nie, nie patrzyłem.
Tam gdzie ja, chodź, chodź, chodź.
No to nie, czekaj, bo wszedłem nie tam.
Kurna, no nie. No to Dupson, zostałem sam. Ale mam apteczkę, uleczę się apteczką, idę obczaić, czy... No nie, w sumie tam nic nie będzie.
Dobra, teraz nie wiem, czy wychodzić. Kurczę, bo on był przy entrance. On będzie kampił tutaj. Fuck you. Dobra, idę, idę obczaić szybciutko tutaj.
Cholera, teraz nie mam zielonego pojęcia, gdzie iść.
Nie.
Hm.
A co, masz jak, jeszcze jakiś korytarz?
Yy, wiesz co, były pułapki, nie? Te takie ścieżka zdrowia.
Kręcący się?
Przeszedł... No, przeszedłem przez to i jestem w punkcie wyjścia.
No to próbuj dalej, no. Nie masz, nie masz wyboru, nie ma...
Nie, nie ogarniam tego, bo coś podobno na suficie tam jest, ale...
No niby są jakieś twarze, ale czy to jest prawda, to ja nie wiem.
Mm, najlepiej ze sprayem to ten, ale...
No, no nie można sprawować, bo to jest lekkie oszustwo.
Zresztą ja i tak nie mam spraya, to...
Dobra, ja wbijam, ja wbijam do tego, do heavy containment.
A.
Najwyżej się przyczai na mnie. Wiedziałem, wiedziałem, ham czaił, no! Dobra, idę jeszcze raz tutaj. Dobra, ogarniam już wyjście, ogarniam wyjście. Wiemy, wiem już, jakie jest wyjście.
To zaczekaj, to zaczekaj na mnie, bo ja już zaraz wyjdę z pułapki.
Eee, próbował przykampić na mnie, ham. Dobra, poczekaj, nie wychodź na razie, bo on tutaj... Już ogarniam to.
Ale gdzie ty jesteś?
A ty gdzie jesteś?
No jestem w łuzowym <laughs> cały czas.
I w którym momencie? Gdzie masz ścieżki do wyboru?
Nie, no nie, mam w ten początek sam.
Musi... Czyli te ścieżki do wyboru. Tak?
Tak, no.
No to popatrz na górę i tam masz takie jakby cienie podobne do twarzy.
O, poczekaj, one są...
Na suficie. Masz na suficie takie cienie jakby z twarzą, nie?
No, ale to tak ledwo jest widoczne.
I, to, i po prostu skup się tak jakbyś tam, gdzie wydaje ci się, że to jest broda, czyli takie bardzo szpiczaste, cieniutkie, to tam, gdzie wskazuje broda, tam musisz wejść. Prosto tak naprawdę. Musiałem ci to pokazać.
Cholera, to jest naprawdę takie...
Można to ogarnąć. Poświeć sobie latarką, to zobaczysz może.
No to świecę latarką, tylko to jest takie...
No. Takie jakby twarzyczki. Wszędzie widzisz takie jakby plamki i jakby twarze to były.
No niby jasność mam na maksa, ale kurde, no tak trochę.
No musisz zauważyć te jakby twarze, no. To są takie pełno takich ciemnych plamek, jakby dużych ciemnych plamek podobne do twarzy, nie?
Ja wiem, ja wiem.
Ja już jestem na tym pomoście, gdzie jest ten, gdzie jest...
Czekaj, szpiczasta broda to...
Yy... Mhm.
Czekaj, tu sprawdzę.
I tam, gdzie brody.
Nie, to nie to było.
Musiałem ci to pokazać, cholera.
Teraz mam... Jestem tym drugim do wyboru. Hmm, białe ściany. Tutaj to... O, dobra, wróciłem.
No się kampi.
Cholera, no jakieś to dziwne jest.
Dobra, M T F-y przyszły, super.
A może to? Takie coś szpiczastego jest. No.
Ham gdzieś tu kam... Fa dobra, okej, jestem z tobą, jestem z tobą, chodź, zobacz.
No czekaj, to zaczekaj na mnie teraz.
Jest.
Dobra, jesteśmy, by
Muszę przejść.
Dzięki.
wam pomóc.
Gdzie jesteście?
Nie.
O Boże, kurde, jeden siedem trzy, jeden siedem trzy był i kuźwa skręcił na mi kark.
Ja jestem w łuzowym. Łuzowy kampi. Łuzowy ham kampi cały czas, nie?
Gdzie kampi dokładnie?
No na pomoście tym swoim cały czas nas przenosi, ja cały czas wychodzę, bo wiem, jak się wychodzi.
Ej, Max! O cholera, na głowie stałem tutaj.
Dobra. I zobacz, jak teraz patrzysz do góry, widzisz takie jakby plamki. I to jest tutaj. To, to powinno być to przejście.
Ale to ty patrzysz całkiem do góry, czy tutaj?
Ja, ogar ja ogarnąłem to, że są twarze.
Zobacz. Niby tak, tu masz jedną twarz, tu masz drugą twarz, tu masz trzecią twarz.
O Boże!
Takie jakby kwadraciki się robią z tego. I one wskazują brodą tutaj.
Czemu słyszę to podwójnie? Tak.
Co?
Słyszę podwójnie donaty.
Dobra, nie wiem.
I to powinna być ta ścieżka, ale on tam, on, on,
Ej, aptecz,
Dziękuję za
on tam,
ap, ulecz się apteczką.
donata. Też cię pozdrawiam, Brook.
on tam będzie kampił. Ty masz więcej życia, więc leć szybko. Leć szybko i strzelaj do niego, bo on tam siedzi, on tam na bank siedzi.
Jej. Jesus, to jest takie najgorsze. Mam taki głośny donate,
Ulecz się apteczką.
Nie mam, już, już użyłem.
że... Mam taki głośny donate, że po prostu zawału dostaję na
To ja cię uleczę.
Dawaj, no. Dobra.
początku.
I nie idźmy tam.
Dobrze.
Musimy poczekać na M T F, nie idź tam. On tam czami, on tam kampi non-stop. Nie wiem, kto to jest, Rocky, czy kto, czy, czy Mestako, on tam non-stop kampi, nie?
Szup, szup, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie.
No czekam, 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 nie jadę bez ciebie.
Chodźmy na dół może. No.
Tam nic nie ma, już byłem tam.
Spróbujemy was uwolnić od jeden siedem jeden sześć.
Od sto sześć, no bo on tutaj kampi non-stop, no.
No. <laughs> Ja też nasi dostałem zawału od tego donate'a.
Ale to faktycznie, wiesz co, y, trzeba z, kan z Kanadę porozmawiać, żeby... Spró- nie, co ty robisz? Nie, nie, nie rób tego! O Boże.
<laughs>
Ty my jedziemy tą windą, czy nie?
Trzeba...
Żeby co?
Będzie deszeć mordę.
Trzeba Kanadę powiadomić, żeby spróbował zrobić coś takiego, żeby te
Że się pojawiamy
Teraz jedziemy.
ścieżki...
gdzieś ten, tam koło jego spawna na przykład.
Nie, żeby... Nie, żeby te ścieżki były randomowe. W sensie, że wiesz, no teraz mamy te twarze, ja już ogarniam, gdzie wyjść, więc ta, tak naprawdę ten przenoszący jest bezużyteczny troszeczkę. I, i powinny się po prostu randomowo y, losować tę prawidłow- tą prawidłową ścieżkę, nie? Wtedy to byłoby...
Nadal są dwa S C P-ki, a wy nadal jesteście w tym ro
No to nie tak powinno być.
Tak!
rozmiarze.
Nie, już
O kurwa!
Nie, wyszliśmy.
wyszliśmy już, ale no on tu, on tu kampi.
Shit! On się na nas uwziął!
Łzowy?
Dobra, to, to go tu nie ma w takim
No, właśnie
Tak.
razie.
mnie teleportował.
Dobra, dobra, dobra. Idziemy, idziemy. Jest w light, tak? Jest w lighcie?
O!
Nie, jest, jest w entrance.
Bigo, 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 bigo. O, fuck, no nie! No i pięknie. No i po, po ptokach, po ptokach.
Przeniósł was?
Po, nie, nie.
Jest, strzelam, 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 strzelam.
Dawaj go, dawaj go.
Ja zamknąłem gate'a, ja się nie wychyleję.
Zabijemy go, zabijemy go. Uważaj, nie daj się zabić, nie daj się zabić. Dobra, jeden S C P wyeliminowany. Gdzie on jest? Gdzie jest? Y...
To, to Rocky. U nas jest, on się kampi przy gate'cie, przy gate'cie się wyjść.
Nie. Nie, ta postać jest zbagowana.
W lighcie.
Jaka?
To...
Jest, jest u nas, jest u nas, jest u nas!
Um.
Ile on ma helta?
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
To jak się stąd wychodzi?
Nie, ja wam powiem tyle, że ta postać jest zbagowana i to psuje całą
Która? Która?
Która?
rozgrywkę. Nie mogę użyć specjalnego ataku na was w ogóle. A nawet jak użyję, to nie zawsze działa.
No jak? Użyłeś.
Teraz użyłem,
Na...
Działa, on działa.
ale nie mogłem cię zabić. Ja w sobie wchodziłem, klikałem
Ej, what?
Naprawdę.
E, klikałem lewy przycisk, przycisk.
Kurde, C I. Pieprzone C...
Naprawdę.
To jest tak wkurwiające.
Pie... Pieprz...
Ja tak patrzę, nie?
Hi, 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 hi.
Ty, zaraz, co ty tu robisz, nie?
Ups!
I nagle full auto w ryj.
Pieprzone, pieprzone C I.
Ups!
No i nie mogę się ruszać.
Ale chamy.
O.
Nie mogę się ruszać, super. Muszę wejść na so- Nie, ta, ta, ta postać teraz najmniej mi się podoba.
Ja elegancko nią grałem, zabijałem, więc nie wiem, o co chodzi.
Nie, ja nie mogłem w ciebie wejść, czy w Robucha.
Eł.
Klikam, wchodzę, nic. To tak samo jak T-Rex teraz działa, czaisz?
Mhm.
Wiesz co, czasem, czasem się nie da coś skręcić tego karku czy coś, serio.
O, to jest najlepsze porównanie. <laughs> Nie, to teraz działa jak T-Rex, znaczy jak Lizard.
Ale patrz, a, ale...
Nie da się, wchodzę w was, klikam, nic się nie dzieje.
Pieprzeni C I-ki.
Musisz, musisz spamować, no to tak. Ja też
A ja
Zobacz.
tym gram.
spamowałem, no to co to ma być? No i oślepiłem i przez całe oślepienie nic.
No czasem, nie, czasem się nie da, musisz jakoś trafić.
No nie, że czasem, to nie, że czasem, ja klikam w mordę i tak.
Dobra tam, no to napisz do Kanady i będzie problem z głowy.
No nie wiem. To...
No, będę musiał napisać.
Nine-Tailed Fox, co, ale jak ich rozpoznać teraz? Bo wy jesteście teraz szpiegami, czy jesteście yy, tą normalną jednostką C I?
E, oni są już poza wami.
Widzisz kolor na lewej, <laughs> na dole po lewej, jak inspektujesz?
No tak, no dobrze, ale no bo tak, tak jak mówiliście.
No.
Popatrz na, popatrz na niego, jak on wygląda, nie?
Kolor, kolor ich.
Po...
Mam maskę gazową.
To też.
No właśnie ja staram się rozpoznać.
Zobacz, on ma taki, on wygląda jak taki żołnierz na wojnie, nie? Po prostu taki cały pancerz, nie?
No dobrze, ale wy, ale, ale, ale wy mówicie, czyli to jest C I, to nie jest yy, szpieg.
Tak. Pie e, C I to nie są szpie- jest, są żołnierze C I oraz e, C I szpiedzy.
Ja wiem, rozumiem, rozumiem, ale i to są zwykłe C I.
To są zwykli C I, oni muszą po prostu zabić. Oni się spawnują w grupach i oni muszą po prostu rozwalić, mają maski gazowe i tak dalej.
No dobrze. Ja.
A ci to, to wiadomo, nie?
Czyli to jest, czyli to jest mundur zwykłego C I, maska gazowa, tak?
Mhm. Mhm.
Tak.
A szpieg wygląda normalnie jak M T F, tak?
Tragedia. Tak.
Mhm.
Mhm.
Jak ten y, ochroniarz chyba N T F.
Mogliby sami wpaść w miny.
No, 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 kurde.
Eee. Kanady pisze, że czasem tak
Jak Nine Tail Fox wygląda.
<laughs> Szup, szup ogarnia te twarze.
jest.
Zobaczymy, czy ogarnie. Powinien iść teraz.
Gdzie jest?
No, powinien iść tutaj prosto jakby.
Aha. No, a uciekliście w taki sposób, jak mówiłem?
Ja ca cały czas, ja już ogarnąłem tą, te twarze, więc wiem.
Czyli jak, ta, ta, gdzie są twarze, tak...
O, i tutaj, o, tu gdzie idzie, dobrze, tak jest.
Yy... No ucieknie.
Tak jest, tak, ale ma dużo życia.
Ja.
Hmm.
No i właśnie, no i to, i to jest problem teraz, no, że ta postać staje się tak naprawdę troszeczkę bezużyteczna, nie?
Nie, wszystkie postacie już są takie meh. W
Ale nie, to ostatnio
No.
sumie według mnie.
co ja, co ja na twoim live'ie, nie? Grałem tą postacią, co porobiłem.
Ej, do, doktorek jest, doktorek jest spoko, co ty gadasz, Rocky?
Doktorek fajny.
No, doktorek jest, doktorek jest jedyny spoko.
No.
Najlepszy chyba, najlepszy.
Nie, teraz wszystkie oprócz doktorka.
I trochę, do, i trochę dostał, i trochę dostał buffa płomiennisty. O!
O!
Sorry.
O!
Macie, prze, macie przerąbane teraz, wiecie o tym.
O cholera.
Insurgency.
Mają, kurna, macie przerąbane.
Mhm.
Bo, bo wiemy, kim jesteście i mamy ile macie H P.
Nie, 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 nie. Kuźwa, przeniósł mnie.
Macie kuźwa, macie kuźwa przerąbane.
Aha. No to umrzyj. Ale on nie żyje, nie żyje!
Taka, ta, takie, taka podpowiedź, taka podpowiedź. Nie żyje?
On nie żyje.
Już zginął?
No patrzcie pod tab.
Okej.
O kurde.
Szup.
Macie przerąbane.
Macie...
Którędy mam?
Macie kuźwa przerąbane już, nie? Szczególnie Szup, bo Szup mnie zabił.
Dobrze. A za co?
Twarz jest...
<laughs> Zabiłeś mnie!
A jak, a jak ty mnie, a jak ty mnie zabijasz, to jest dobrze?
Twarz jest skierowana w to.
Bardzo dobrze to jest, stary, tak.
No. Najlepiej.
To jest, to jest super, naprawdę. Podoba mi się. Lubię to.
Radio mam.
Twarz, twarz, twarz.
No ja, cholera, ja wiem, gdzie jest Chucken.
To jest najpiękniejsze, że to radio to jest tekstura dwa D, to jest obrazek.
Dobra, może tu.
Hmm.
A czy widać radio jako model?
Nie no, fuck's sake.
Nie, nie widać. A, nie no, szkoda trochę tych S C P ków.
Panowie, co robimy?
Jadę.
Kurde.
To co, my może pójdziemy na, na drugi kanał, co wy na to?
Szub został.
Tak, tak, musimy, musimy.
Nie, przecież Szub został. O, dobra, dobra.
Chodź, chodźmy do now... Dobra, powiedziałem to zanim ten.
No.
Dobra.
Siema.
Może...
Chucken.
Ja nie żyję.
Fuck you! No mu, ja wiedziałem, ja...
Serio? Zabił!
Tak.
Wow.
Bo...
Wow.
To było piękne.
Ja wiedziałem...
Ale to
Wow.
Ja wiedziałem...
piękne.
To było
Wow.
Ja wiedziałem.
piękne.
Rozjebani!
Wow.
Ja wiedziałem, że tam są bomby, nie?
Rozjebani!
Gratuluję, naprawdę, to było dobre.
To było
Ja, wiedzi ja widziałem, ja widziałem, jak
Wow.
piękne.
tam Chucken na spektacie, jak byłem, widziałem, że tam podkłada bomby, ja idealnie
Ty,
To nie był
wiedziałem.
zapomniałem o tym!
Chucken, to byłem ja.
To ja zapomniałem o tym!
Ale Chucken podkładał te bomby chyba, czy nie?
Jak nas
Ale one wybuchły razem z
No to mogliście nam to powiedzieć, to byśmy to my wtedy jednego byśmy wysłali, oni by się zdetonowali po prostu.
zrobił!
Nie,
Jak nas
Można było.
nie mogłem nic mówić.
zrobił!
A dobra,
Hmm.
Jak nas zrobił jak dziecko.
<laughs> czas się pobawić.
To było piękne.
<laughs>
Wow.
<laughs> Pięknie wygrał Szup, pięknie wygrał Szup.
Ładnie, ładnie. Ale, ale jak on to odpalił w ogóle?
Bo to są te, te przycisk z przyciskiem były, wiesz?
No ale to były Chuckena bomby.
Nie, nie, to były moje bomby. Chuckena wybuchły razem z tamtym gościem.
A. Aha, rozumiem.
Dobra, idę do Mestako.
Dobra, dobra, dobra.
Właśnie się przenieść muszę.
No, M T F.
Nie cierpię być naukowcem. Fuck. Spieprzyłem. O, fuck off. No to mam przerąbane. W kiblu coś się może zespałnić? U, karta. O, to fajnie wiedzieć. Nic więcej, okej. Nope. Serio, nic. Fuck. Okej, błagam, żeby coś tu było, żeby... O, fuck.
Jestem.
Halo? Kto tu, kto, kto, kto tu ze mną jest?
Abu! Mm, tajemnicza osoba. Sorry.
A czemu ty jesteś?
Muszę być cicho.
A co ty jesteś tutaj? Co ty robisz tu? Co?
A jestem tak z przyjemności dla siebie.
Znowu chcesz pogadać? <laughs>
Nie no, mogę chwilę pogadać, jeśli chcesz.
Ja tu się muszę naprawdę bardzo skupić, bo mam przerąbane trochę.
Mhm.
Nawet bym powiedział, że bardzo. Oh shit.
A ty dzisiaj chyba nagrywałeś, nie?
Oh shit. O, idę po bronie, idę po bronie. Okej, nara. Nara.
A ty, Max, już nagrywałeś, nie?
Ja nagrywam cały czas, a co?
A nic, tak się ciekawie się pytam.
O, zaraz mnie zabiją, zaraz mnie zabiją! <sighs> Będą me- mieli bronię. Więc już, już jest po mnie.
Aha.
Mhm, mhm, mhm.
Tak.
Idą tu. Idą tu, idą tu. <laughs> Zabi, Rocky mnie zabił. <laughs> Wiedziałem.
Się zabił?
Wiedziałem, wiedziałem. Idę na tego spectata. Rocky, ty chamie, nie wiesz, że się nie otwiera drzwi, jak ktoś sra.
<laughs>
<laughs>
Trzeba było, tam masz, tam masz na dole, tam Max masz na dole, masz taką, masz taką gałkę i trzeba ją ustawić na czerwono, żeby było po prostu napisane, że to jest zajęte.
Ale nawet nic nie mówiłeś o sojuszu, więc wiesz. <laughs>
No tak.
Rocky chciał zająć twoją toaletę, okazało się,
No tak.
I wszystkie były zajęte.
że jest za... Okazało się, że wszystko jest zajęte, więc musi się kogoś pozbyć.
No tak.
To tak jak pusty
Najzwyczajniej.
Cholera.
autobus, pusty autobus i jed-, jedno zajęte miejsce. Zawsze ta osoba druga musi usiąść koło tej jednej w pustym autobusie.
Cholera. Ale kurde, naukowcem, naukowcem jest teraz tak ciężko ogarnąć, nie?
Albo pisuary. Ta. No my szybko zrobiliśmy
Musi być mega farta.
No,
czwórkę.
My szybko robiliśmy piątkę.
naprawdę, naprawdę. Co?
Piątkę zrobiłeś? Dawaj melona.
Ej, chodź do Melona, dawaj do Melona.
Dawaj melona.
Ej, ale niepotrzebnie mu...
Macie piątkę?
Dla beki.
A! Kto to wysadził?
Kto to wysadził?
Czy ktoś strzelił w to?
E...
Robuch!
Jak ja? Dlaczego ja?
Kto to wysadził? Max, ty to widziałeś?
Tak, widziałem to.
<laughs>
Ej, ktoś...
Jak to się...
Strzeliłem ja!
Jak to się stało?
Ale ostatnim razem z podobnej odległości nic się nie stało.
Mroki!
Rocky.
Jak ich rozwaliło?
Roki, ty kurde, Roki doki, no.
Jak ich rozwaliło, no nie mogę.
Ja pierdolę. Hubert, otwórz, otwórz piątkę, będziemy mieć melona. I tyle było z melonu, kurde. Bum było z melonu, a nie kurde melon.
Czy
Do widzenia, idę sobie stąd.
A melon by wam po... Melon... Melon...
taką odległość ma?
Melon by wam pomógł? Melon by wam mocno pomógł?
Nie, w niczym. No chyba, że będą nosić i ktoś strzeli i wtedy wszyscy wybuchają.
Nie! Kurde!
Ale bez jaj, z takiego samego zasięgu rażenia wczoraj na live'ie wszyscy deadli.
Się zblokowałem.
Znaczy, twój nikt nie dedł.
Ale... Ale nie sądzisz, że należało, e, że tak powiem, troszeczkę e, powiadomić kogoś, że zaczniesz strzelać do tego?
E. Um, um.
Czy nie uważasz, czy nie, może inaczej, czy nie uważasz, Roki, że strzelanie do bomby w promieniu twoich przyjaciół będzie niedobrym pomysłem?
Właśnie chciałem surprise'a zrobić, że... Ale ten sam promień wczoraj był taki, że nic się nie stało. Przez sto H P wszyscy żyli.
A to może, może trochę dodało się do niego trotylu, może. Nie pomyślałeś o tym?
Ale chodzi, chodzi, o, chodzi o to, żebyś powiadomił, chociaż, że planujesz coś takiego.
Nie pomyślałeś na przykład o...
Rocky, to nie bez powodu było za
No właśnie.
Aaaa.
takimi drzwiami.
Na przykład mogłeś powiedzieć, uwaga moi koledzy, koledzy, zajebie was.
Strzelam.
Nie mam kolegów.
<laughs> Można i tak.
No, można i...
Wiesz, nie bez powodu tam była aż karta piątka potrzebna,
Aaaa.
I stru.
nie?
<laughs> Karta piątka w pizdu poszła.
No, karta...
No i super.
Eee,
Kartę piątkę może zdobyć
Nie wiem.
klasa.
Robuch, ale coś nie za bardzo mu to wychodzi.
Ja mam ją, ja mam tą kartę, nie?
A ty żyjesz dalej.
I wiecie, żebyśmy w tym momencie wygrali.
Ty, on, on nie ogarnia, on nie ogarnia tego, tego.
Weź się zabij, naprawdę. A nie, Robu, Robu akurat, Robek akurat jest dobry.
Po, powinien się zabić.
Robuch już mają nie mam.
Ale on, on, on nie ogarnia tych twarzy, on twarzy nie ogarnia, dlatego nie może się wydostać stąd.
Zresztą nie mam latarki. Nawet jeśli.
Chodźmy może do spektów, co?
Oh, god fucking damn it.
Koniec! O nie, dał radę, cio.
Idziemy do spektów, panowie.
Dobra.
No nie, już i tak koniec rundy.
A no w sumie racja.
No dobra.
No.
Spektów przenosimy
No czekajcie,
O.
tutaj.
może się zrespią, jakiś oddział się może zrespi.
Źle... Nie...
Dobra, bierzemy, bierzemy tutaj wszystkich do jednego kanału.
Oga... Nie, że... Nie ogarnia twarzy tych, no.
Chuckena wziął.
Cały czas, cały czas tą samą
Cześć.
Nie bierz Chuckena, a jak ucieknie, a jak
bramę wchodzisz, Robuch.
Co ty gadasz?
ucieknie, to weźcie. Weźcie Chuckena stąd.
No przecież wszystko, zobacz, gdzie jest Chucken.
Musisz ogarnąć te twarze, Robuch.
No.
Ale zobacz, gdzie jest Chucken.
Ale ja nie rozumiesz, latarki nie mam.
O, o chuj.
No ale to nawet bez latarki je widać.
Bez latarki widać.
Serio? No ja nie
Tak.
Yy, nie wiem, jak ktoś to zrobił.
wiem, ja mam tak ciemno, że...
Ja to zawsze na sprincie robię.
Okej.
No, no, no. O! Mówiłem! Jeszcze będzie gra.
Oho, no.
To mi się podoba. To mi się mega podoba. Okej, go. Musimy pomóc. E, musimy pomóc temu panu i wyeliminować jednego pana. Halo? Halo, halo? U.
Halo, halo.
O, ktoś tu... Szup jest, dobra. A kto tu jeszcze? Mestako, okej. A Hubert... A, Hubert z Rokiem się nie zrespili. A, widzisz. Czyli jest szansa, że będą z C I. O, fuck. To bardzo źle.
No my raczej nie jesteśmy C I.
Bardzo źle. No my nie, my nie jesteśmy, no. Przecież mam...
Halo, chłopcy, nie zapominajcie o mnie.
Gdzie ty? No to chodź, no spiesz się, no co ty?
No już, idę, idę.
No. Sprężaj się trochę.
Max, tym razem nie będę do ciebie strzelać.
Naprawdę? Obiecujesz?
Naprawdę, naprawdę. Tym razem obiecuję.
Mm. Mm, dobry kolega z ciebie jednak, powiem.
No ja się zawsze starałem, od samego początku.
No, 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 no.
To ty zawsze na mnie polujesz, więc wiesz.
Nie, no, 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 to tak. E, czemu winda jest na dole? Okej, nieważne.
Bo nie jest na górze, badam.
A. On tam może być. Chucken tam może być.
Nie, Chucken pewnie kampi po, po robucha cały czas, wiesz?
Nie wiem, nie wiem, ale dobra, wbijamy. Ale nie, bo gate chyba jest od... Ej, gate jest zamknięty.
No.
Heh.
No to niedobrze. A jest remote zrobiony?
Tak, tak.
Dobra.
Chyba.
No ej. Jak remote nie jest zrobiony, to jest...
Nie, ja otwierałem go.
To jest pozamiatane, nie? Hua! Czysto.
I to wyjście.
Uwaga na lewo i prawo. Clear. Clear, dobra. Wbijamy dalej.
Ja ci mówię, że on jest cały czas tam w tym samym miejscu, czekam na robucha.
Clear. Clear. Nie ma go tutaj, dobra, let's go, idziemy. Uważaj, uważaj, uważaj. Clear. Clear, dobra. Lewo, prawo. Dobra, czysto. Tutaj. Słyszę coś. Słyszę strzały. Chyba Robuch się z nim dziabie.
Ta.
Tak, Robuch się z nim dziabie. Lecimy tam.
To lecimy szybko. Okazję wykorzystać.
Jest, idzie, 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 uwaga!
I, i, i najpierw...
Cofajcie się, cofajcie się, cofajcie się! Uciekajcie, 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 on biegnie. Dobrze. Robuch w łzowym siedzi chyba.
Obity trochę.
Jest mega obity.
Dobrze. Będzie tak zamykał? Chce się tak bawić? Chce się tak gościu bawić? No będzie koczował teraz tam.
Tylko nie blokujcie drzwi.
Mhm, będzie koczował, będzie koczował tam. O Jezus! Robuch! Współgrają, współpracują, współpracują, uwaga. Uwaga, współpracują. Uwaga, bo współpracują.
Ty, chyba naokoło ich mogę zajść.
Nie. Na bank współpracują, do gate'a, do gate'a, do gate'a z powrotem.
No, współpracują, współpracują.
Idzie, idzie, idzie S C P, idzie S C P!
Łe, ja szyby nie mogę wybić.
Uwaga! O matko, już. No super, świetnie.
Goń ciebie.
Wiem. Fuck you.
Dobra, dawać, dawać na tym.
Dobra.
Więzień, uważajcie!
Kurwa!
O Jesus. Więzień żyje jeszcze? Nie, dobra.
Nie.
Musimy, za-, musimy go zabić, musimy go zabić.
No i chuj, gdzie są te twarze?
Się pogubiłem. Tu są jakiekolwiek twarze?
Są twarze, są.
Jak, gdzie je widać?
O fuck you! O shit, już po mnie, już po mnie, już po mnie, już po mnie. Ładuj, Max, ładuj! Fuck! Shit, już jest po... Musicie się szybko wrócić, bo ja jestem w windzie. I mam bardzo... Nie załatwię go, nie załatwię go. No, tak, zaraz będzie po mnie. Zaraz będzie po mnie. Szybko, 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 błagam.
No to ja już nie żyję.
Uwalniajcie się, kurna.
Ja tu żadnej twarzy nie widzę, naprawdę.
Uwalnia... No muszą być, tak, no to nie są twarze, to są takie ciemne plamki. To jest pełno takich dużych ciemnych plamek, mówię wam.
Eee,
Fuck, no buguje mi, buguje mi cały czas windę.
co ty mówisz do mnie? Nie wiem, ja idę tutaj.
Buguje mi windę, buguje mi windę.
No i nie trafiłem.
Shit. Ile on ma życia? On ma bardzo mało życia. Zaraz się kurna zrodzą z C I A i będzie po sprawie, nie? Będę miał przerąbane po całej linii, nie? Spróbuję go robić, spróbuję go robić, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Dobra, niech sobie otwiera. Okej. Co się stało?
Maksiu, no chodź.
Daj mi spokój.
Chodź.
Daj mi święty spokój.
Cześć, dziękuję ci, dziękuję ci.
Kurde! Myślałem, że, myślałem, że dam radę cię załatwić, ale miałeś za dużo życia. Dobra, po-, cho-, chodźcie tędy, tutaj.
Jej.
Tu, to jest ta ścieżka. To jest ta ścieżka.
Ta, na pewno? Ale gdzie te twarze niby widać czy coś?
Tak.
Jej, zwieję wam.
Przerąbane. E, S C P wygra. Chyba że zaraz się zrespią jeszcze C I A, to będzie nadzieja, ale raczej nie.
No już gówno. <laughs>
Jej.
Kurde, no. No nie, złą drogę wybrałem.
<laughs> Mogłeś, mogłeś jednak spamić tymi drzwiami, by mnie zatrzymać.
Ja myślałem, że masz troszeczkę mniej życia i że uda mi się jednak ciebie...
Co ty?
Tak.
Przez to, że teleportowałem Mestako, zwiększyło mi się trochę.
A, no tak. No bo moi partnerzy tutaj skopali, bo ci pozwalali cały czas na teleportację.
No.
No, masz rację.
Jej! Uciekłem!
Brawo. Brawo.
Jej!
Kurde.
A jak się noszę? To jak to
No nieźle.
Świetnie.
kończymy?
<laughs>
Koniec.
Kończymy.
Możemy kończyć, tak jest.
Koniec.
Dziękujemy.
Dobra.
Tak,
Dobra.
Kończyć.
dzięki za uwagę.
No.
Nara!
To było...